Da, moi drodzy, Forest Travel rusza prawie szósta rano. Ruszamy spełnić to marzenie, wejść na wulkan Bromo, na jego krater. Zobaczyć, jak oddycha ten wulkan, jak to wszystko tam się w środku w nim kumuluje, jak to wszystko słychać, bo tylko widziałem na filmach. Widziałem go wczoraj z daleka, z punktu widokowego, a dzisiaj tam wejdziemy. Miejmy nadzieję, że się uda. No i co, podjąłem decyzję, że nie biorę jeepa, tylko idę pieszo i że też nie idę oficjalną ścieżką, tylko taką trochę, można powiedzieć, półlegalną, na lewiznę trochę. Za takim hotelem właśnie, do którego się zbliżam, jest taka ścieżka, gdzie końmi wchodzą. Konie tam transportują i tam podobno można przejść bez płacenia i tak dalej. Ale są tu ludzie, co na motorach chcą się tam zawieźć i oni też te miejsca trochę tak pilnują. Ten hotel, a tam jest ścieżka. O. Tam. Jak mówiłem, już mnie atakują, już tu stoją. O, a tak wulkan oddycha. Księżyc. Piękny widok. No ale już tu stoją, nie atakują. A te przejście jest tam. Czekam, jak będzie więcej ludzi, to za nim pójdę. Dobra, nie wziąłem telefonu. Muszę się wrócić po telefon. Mam jakieś zdjęcia czy coś. A, idę do hotelu jeszcze. Do hotelu, do pokoju. Bo to na hotelem to raczej nie jest, ale nie jest jeszcze tak tragicznie. Ja już do warunków różnych jestem przyzwyczajony, więc dla mnie to w miarę jeszcze jest ok. Ale niektórzy by pewnie narzekali na te warunki. Dobra, idę po ten telefon. No i taki pierwszy widok mamy na ten badok. Księżyc jeszcze widać. No i idziemy. Tam dymi się, tam dymi się Bromo. O, fajna sceneria. I zamiast jeepem na wschód słońca wczoraj byłem, też sobie sam poszedłem. Widziałem ładnie to wszystko. A teraz idę na krater, szósta rano. Też o, o zmierzchu, więc też jest fajny klimat. No i za darmo. No, tak to się płaci, nie wiem, trzysta coś za wejście. Ale nie zawsze dają bilety podobno, czasami sobie przytulają do kieszeni. Jak to w turystycznych miejscach. I ten chyba jest bliżej niż tam. Tak mi się wydaje.
No zobaczymy, no. Może się uda. No i co? Chyba się udało. Jestem tutaj. A zobaczcie, tutaj piach. Trzeba tym piachem teraz przejść. To jakoś się nazywa, coś tam piaskowe, coś zapomniałem, ale oni jakoś to nazywają. Ja tam widzę już wulkan Bromo. No kawałek do niego jeszcze mam. Tam jakieś obozowisko, nie wiem co oni tam mają. No i dobra. Jesteśmy już tutaj blisko wulkanu. Idziemy teraz w stronę krateru. Zobaczymy, jak on tam funkcjonuje. No aż widzę, jak on dymi. Jak on oddycha, kurde, zobaczcie. Wow. Normalnie parę metrów jestem od niego. Wow, ten księżyc na żywo to robi oszałamiające wrażenie. Na kamerce nie może nie aż tak. Ale sami ocencie, jak tu pięknie wygląda. Tam są te wzgórza, na których wczoraj byłem na punkcie widokowym. Nie wiem dokładnie na którym, ale gdzieś chyba tam byłem. I miałem widok na ten piękny wulkan Bromo i wulkan Badok, który jest jeszcze nieczynny, ale obrośnięty roślinnością i fajnie wygląda. I bardzo ładnie się komponuje z Bromo, który jest czynny i z którego cały czas się dymi, jak widzicie. Robi wrażenie. Piękna Indonezja. Piękny wulkan. No i jestem już praktycznie pod Bromo. Tu już jest parking, gdzie wszystkie samochody parkują. Tam się dymi Bromo. Tu jest parking. Tu sobie parkują wszystkie jeepy. Większość ludzi takimi jeepami sobie przyjeżdża. Taki jeep wczoraj mi zaproponował sześćset tysięcy plus dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy wejście tutaj do tego parku, no na te miejsca, gdzie się wchodzi. Tu trzeba do tego miejsca, gdzie się wchodzi właśnie, do tego, no chyba to park jest narodowy. Ogólnie tam, gdzie mieszkam, też jest park narodowy, bo za wjazd płaciłem już trzydzieści pięć tysięcy, żeby wjechać tam, gdzie mieszkam w hotelu. Ale to też się płaci. No ja to zrobiłem za darmo, cebula, ale nie tylko ja tak robię. Koniki biedne. No i co? Stanę na chwilę, bo jak idę, to chyba w kamerze słychać. No i tak to wygląda. Dobra, to idziemy. Idziemy do krateru. Zobaczyć krater. Jak to tam wszystko wzdycha. Tam stoją panowie z końmi i już mi tam chcieli konia zaproponować. Mówię, gdzie ja koniem? Jak ktoś starszy, schorowany, to jeszcze może tak, ale nie zdrowy chłop, żeby koniem tam sobie. I tak, nie wiem, kawałek chyba tym koniem. Chociaż tam do tych schodów chyba też trzeba podejść. Widzicie? Tam, a tam są ta, o, tu są schody, które prowadzą do kratera, ale tam trzeba też dojść. Ale to jest piękne miejsce.
No szok, szok, że ja tu jestem. Kolejne marzenie spełnione. Wulkan Bromo. No, coś pięknego. No ale jeszcze jest wulkan Ijen, z którego tam wydoby-, są górnicy, którzy tam wydobywają e, siarkę i tam jak idziesz w nocy, to widać te niebieskie płomienie i tak dalej. Ale teraz nie będę się rozwodził, bo jak tam będę, ale prawdopodobnie będę, bo jest tam problem dojechać. W Indonezji z pociągami jest problem, no zobaczymy, czy tam dojadę do tego Ijen, do tej miejscowości, żeby tam iść na ten Ijen. Zobaczymy, czy mi się uda. Chciałem jeszcze wodospad tu zobaczyć. Mam jeszcze dużo czasu. Na Bali się nie wybieram, bo, no bo nie. Byłem już na fajnej wyspie Perhentian, a Bali to może kiedyś. Wiem, że jest popularne, że niektórzy powiedzą, jak mogłeś jechać na Bali? Zresztą wszyscy jeżdżą. No właśnie, wszyscy jeżdżą, a ja nie muszę. Polecę, polecę sobie do Tajlandii dwudziestego dziewiątego albo trzydziestego. Muszę sprawdzić, mam chyba dwudziestego dziewiątego mam bilet do Bangkoku. No i w Bangkoku sobie pojadę na wyspę Koh Samui. Ładna wyspa z ładnymi plażami. No i tam jest plan też potrenować Muay Thai. Chociaż tak dwa tygodnie myślę. Później Phuket, bo tam nasza reprezentacja Polski będzie grać. No ale dobra, nie będę zdradzał do końca swoich planów. Tylko chodzi o to, że Bali odpuszcza. No i jeszcze mamy piękny wschód słońca, chociaż już słońce zeszło z, z jakieś pół godziny temu mi się wydaje. Ale ładnie wygląda. No a my idziemy cały czas. Widzę, że dużo ludzi już wraca, bo pewnie byli na wschodzie słońca, a byli wcześniej, o trzeciej w nocy. Ja tu wyszedłem przed szóstą i też jest spoko. Jak dużo ludzi wraca, będę tam sam, to lepiej dla mnie, bo fajnie być w takim miejscu samemu. Na pewno ktoś tam będzie, ale może mniej ludzi niż o tej trzeciej, czwartej, piątej rano. No i już doszedłem tutaj do miejsca, patrzcie, gdzie są takie wydrążone korytarze. Wyrzeźbione chyba przez naturę. Pewnie jak on wybuchł, to to tak się wszystko uformowało. Nie wiem, w którym roku wybuchł, ale pewnie gdzieś tam tysięcy lat temu. Ale cały czas jest aktywny. No i jeszcze kawałek na szczyt krateru mam. Trzeba będzie się trochę natrudzić, żeby do niego wejść. Jak wejdę, to będę mógł powiedzieć, zdobyłem wulkan Bromo. dwa tysiące trzysta trzydzieści dziewięć metrów. Muszę dokładnie to sprawdzić i napiszę wam oczywiście, bo ja to, to nie spamiętuję takich rzeczy.
No pięknie to wygląda. Dobra, idziemy. Trzeba go zdobyć. No wejście nie jest takie proste tam. Patrzcie. Górka. Już tyle weszedł, szedłem. Jeszcze kawałek i będę. Jest trochę wymagające, ale no, powinniście dać radę, moim zdaniem. Można sobie ustać, odpocząć. Nikt cię nie goni. Na spokojnie dacie radę wejść. Ale on się dymi. Przepiękny. No i jestem już niedaleko. Tu pani ma jakieś stoisko z wodą. Pewnie z herbatą, jakąś ciepłą kawą. To jest jakaś świątynia. Albo i nie, nie wiem co tu jest. Nie wiem. Tu skuterami też można podjechać. Tam jest już, są schody, które prowadzą do krateru. No i dobra. Myślałem, że to jakaś świątynia, ale chyba nie. Chyba tu się normalnie wchodzi. Chociaż wygląda jak świątynia. No ale trzeba tędy przejść. O, stoiska oczywiście. Różne. O, żeby dary różne. Coś tam zaczepiają, nawet nie wiem po co, o co. Mnie tylko interesuje wulkan, żeby wejść na szczyt. Taka <laughs> prawda. Nie będę ściemniał, że inaczej. Oni chcą zarobić, wiadomo. O, zaraz schody i będę na szczycie. Dobra, tak się zgrzałem, że tę czapkę trzeba zdjąć. Ale na rozgrzaną głowę bym nie był chory. Tu jest chyba taka świątynia. Można wejść tam się pomodlić. Ale jak się nie chcesz modlić, to żebyś nie wchodził. Podobno. No i schody zaczynają się. Zaraz będziemy wchodzić nimi, tymi schodami. Zaczynamy wchodzić na wulkan. Są schody piękne, ludzie już schodzą, ja wchodzę. Każdy uśmiechnięty, jeszcze jak włączyłem kamerę, to tym bardziej. No i wchodzimy na sam szczyt. O, dobra, tędy się wchodzi, a tu się nie schodzi, ale różnie ludzie robią. Też czasami jak nikt nie idzie, to schodzą tymi. No i pięknie. Ale te schody robią wrażenie. No może nie schody, ale te wejście. Jakby nie było schodów, to by tu się nie weszło. No coś pięknego, że można wejść na aktywny wulkan i zajrzeć mu do, do środka kratera. I tu gościu sobie wbiega i jeszcze w klapeczkach. Pierdzielony. Dobra, ziomuś. A, ustał. Ustał, do końca nie dobiegł. Ale i tak sporo podbiegł. Good. Good condition.
A ja sobie wchodzę powolutku do celu. Widzicie w kla-, widzicie w klapeczkach. Też nie problem. A co tam? Ale chociaż skarpetki ma. Tyle dobrego, że mu nogi nie marzną. Dobra, ostatnie metry i jestem. Zdobyłem. Byłem czy nie zdobyłem? Jestem. Zdobyłem ten wulkan. Wow. Ale teraz tu wejdę i zobaczymy. Wow. Mogę zajrzeć do kratera, do środka. Ale się dymi. Ale on oddycha. Coś pięknego. Niesamowite. Naprawdę. Marzenie spełnione. Jest wulkan Bromo. A tak wygląda tutaj wschód słońca, góry, badok. No i tu można jeszcze tak sobie pochodzić. Tam chyba można wyżej wejść. O, tam można. Można go w koło chyba obejść. Pięknie. Super. Dymi się, dymi, cały czas się dymi. Elegancko. A ja se stoję i podziwiam. Normalnie na żywo to normalnie teraz się wszystko odsłoniło, te wszystko tak te kotłuje, te czerwone, takie nie wiem jak to nazwać, nie jestem specjalistą od wulkanu, ale no w środku jest cały czerwony i żarzy się pięknie. To wszystko się pięknie tak kotłuje. A tutaj, tu pójść, myślałem, że może tak sobie pójść, ale wątpię, wątpię. Tutaj jest noga ci się owinie i lecisz. Tam jest tak, no nie, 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 ja, ja, ja odradzam i sam nie będę szedł, bo tam no ciężko, to po krawędzi by się szło, to raczej nie. Tam jeszcze można iść, ludzie stoją i tam jeszcze jest taki punkt widokowy, a ja cały czas tu stoję, ale tam się też jeszcze przejdę. Pięknie, pięknie.
Tu pięknie, że szkoda stąd iść. Jeszcze wam pokażę ten badok, ale zobaczcie tutaj, jaki tłum, ile ludzi. Wszyscy wchodzą. Tam tłum, tu tłum i tu się ciężko dostać już do wulkanu. A jak ja przyszedłem, to było prawie pustki, naprawdę, było super. Więc przyjść trzeba przed siódmą rano na pewno. Jest ósma piętnaście, ja tu byłem chyba szósta trzydzieści. No tak mi szkoda stąd iść, ale nigdzie się nie śpieszę, mam cały dzień. Pewnie będę odsypiał trochę noc, chociaż wstałem w nocy, bo wstałem, a chyba po czwartej czy piątej wstałem. Pięknie tu jest, ale powoli będę już szedł na dół. I do miasta pewnie na jakąś kawkę i śniadanko. Właśnie pomagam tu pani schodzić. <laughs> Bo pani się bała, to powiedziałem, że pomogę. No i pomagam. Czasem trzeba pomóc. Bo tu jest takie zejście, o, stromo. Dobra, zszedłem już z, z góry. No ciężko się tam schodzi, bo tam ślisko po tym piachu takim wulkanicznym. Tam taka pani się bała, to jej właśnie pomogłem tam zejść do bezpiecznego miejsca.
No, bo ja sam tam się ślizgałem, ale później tam już było trochę lepiej. Ale i pomogłem. Patrzcie, a to tak na koniu się wjeżdża. Jak ktoś jest leniwy, to bierze konia. I na takim małym koniu. O, następni. No wiadomo, że ci właściciele koni zarabiają, ale no, ja tego nie pochwalam. Pochwalam w własnych nogach. No ale te konie też jakoś muszą niby zarabiać na siebie. Więc no nie wiem, co o tym myśleć, ale sam nie korzystam. No głupio by mi było w ogóle, no, jechać na takim koniku. Zresztą ja wolę sam. No, to dla mnie jest przyjemność, jak sam się taką fizyczność wykażę. Zresztą to nie jest jakieś skomplikowane tam wejść, znaczy trochę jest, bo tam pod, pod tą górę wejść, a później tymi schodami. No, tak wulkan jeszcze, spojrzenie. Pięknie, pięknie. Coś tam polatałem dronem, coś tam się udało, więc powinny być fajne ujęcia. A już wracam do miasta. Tych jeepów to jest od, o, wiadomo, od gruma. Kurde, wszędzie jeepy. Cały parking. Wszędzie jeepy, normalnie ludzie z jeepami. No, taka atrakcja tu. A ja sobie na piechotkę, za free. I tyle. Na piechoteczkę fajnie jest. Ja tam lubię chodzić, zawsze lubiłem, lubię, ale czasami no fajnie takim jeepem, ale to też kosztuje, tak? A jak chcesz podróżować długo, no to trzeba oszczędzać, a nie tam jeepami się wozić. Albo konikami, kurde. Konikami to już w ogóle teraz tragedia, zobaczcie, jak tu. No konikami to już w ogóle tragedia. Dobra, ja wracam w stronę miasta i tak sobie idę, nie? Pewnie zejdę sobie na jakieś śniadanko. Dobra, to ja sobie idę. Nie będę wam tu zanudzał. Parking jak parking. Mnóstwo jeepów. Już w mieście, jestem w swojej ulubionej knajpce. Tutaj, nie wiem jak ona się nazywa. A, Kusama. Kusama Kitchen, jakoś tak. Powiem, że dobra knajpa. I tak fajnie zrobiona. Wygląda, że nawet może być droga, ale jest tak normalnie. Nie byłem w innych, ale za jajka, dwa jajka sadzone piętnaście tych, piętnaście tysięcy, za sam ryż sześć tysięcy. Tak jak wszędzie chyba. I dobre mają tu jedzenie. Kusama Kitchen. Teraz jest pusto, ale jak byłem na wieczór, to pełno ludzi było, a w tych innych było właśnie pusto. A tam, tam trochę ludzi siedziało właśnie, nie wiem, a tutaj nie ma nikogo, dziwne. No jeszcze ludzie pewnie na Bromo są, chociaż część już wróciła, bo już część wróciła jeszcze wcześniej i poszła spać.
No, fajne to miasteczko jest. Taki swojski klimacik. To jest wioska, no. Hodują tutaj te, jak to się nazywa, szczypiorek taki. Dużo, dużo tego hodują, szczypiorków wszędzie. Nawet przy moim hotelu jest takie poletko. Śniadanko zjedzone, wstawię wam zdjęcie, bo tam już nie nagrywałem. Bo byłem głodny, szybko zjadłem. Jajeczka, ryż i Americano Ice. A jeszcze sobie tu przyszedłem na widoczek, bo jeszcze mi mało. Jeszcze sobie popatrzę. Na ławeczce sobie posiedzę. Jest piękny Bromo. No. Cały czas mnie zaczepiają motocyklem, że mnie tu zawiozą, tam zawiozą. Teraz też mnie zaczepił. Na Bromo. Mówię, że byłem na Bromo. Tu byłem. Mówię, wszystko byłem, teraz już nic nie potrzebuję. No, oni chcą zarobić, chłopaki. Tu wszystko chcą sprzedać. No a co na takiej wiosce tu? Tu ten Bromo to jest atrakcja największa, te punkty widokowe. No i tu pracy nie ma, fabryk nie ma, przecież to jest wioska. Hodują tam jakieś warzywa, jakieś ten. No ale nie wszyscy to robią, tak? No i tu turyści to ich jedyny dochód jakiś, co można wyciągnąć od turystów. A podoba mi się ta wioseczka. Mówię, warto tu przyjść, przyjechać i co? No jutro ruszam dalej. Jeszcze jest jeden wulkan, który chcę zobaczyć, ale to tamten to będzie niesamowity. I wodospad. No a później jeszcze może jakieś takie miasta, Jogjakarta, Jakarta. Jeszcze mam dwa tygodnie tutaj na, na Jawie i lecę później dalej. Jeszcze sobie nie wróciłem do pokoju, bo tak sobie tam siedziałem, patrzyłem na ten wulkan, rozmawiałem z mamą przez Skype, przez Messengera. Teraz przyszedłem sobie w takie miejsce, wracając do pokoju, troszkę odbiłem uliczkę w bok. O, i takie miejsce. Tu są takie fajne latarnie porobione. Ścieżka, ładnie to zrobione. Kostką. Taką kostkę tu zrobili. Tam pod górę. Ładne alejki. No i kurde, zobaczcie. Można sobie spacerować i takie klimaty wiejskie. W oddali mgła, góry, których ledwo widać, bo taka mgła trochę. A tu ludzie w polu pracują normalnie. O, tu chłop coś robi, tu pani coś robi, pewnie pielą przy szczypiorze. To szczypior, cebula taki. Szczypior cebu-, pewnie ma też główki cebuli taki. No ale kurde, jest tych pol wszędzie tego szczypioru. Ale fajny klimacik. Taki fajny wiejski klimacik. Halo. Tam dziewczynka coś mówiła, halo. No, no ładnie tu jest. Lubię takie klimaty wiejskie. No i tu fajnie, można sobie pospacerować, kurde. Podoba mi się ten klimacik.
No zobaczcie sami. Czy nie piękny klimat wiejski? W Indonezji na dwa tysiące dwieście metrach. Pięknie jest. Ale mi się tu podoba, jaka fajna ta alejka. Wzdłuż alejki sobie idę, a tu po bokach są gospodarstwa. Dużo właśnie warzyw. Tu pani coś robi. Szczypior. No i domki. Fajnie, fajnie, podoba mi się to. Taki klimacik wiejski, ale taki fajny wiejski, nie? Taka alejka jak w parku. Idziesz sobie jak w parku i masz kurna. O, tu domek. Gospodarstwa po bokach. I warzywa, szczypior, jakieś tam inne warzywa, kapustę chyba widziałem też. Tam jeszcze można iść tak jakby trochę w dół. No i tutaj jeszcze sobie skręcimy alejko. O fajnie. I no i te latarnie takie porobione. Ciekawe jak tu wieczorem jest. Może się przejdę wieczorem. Czy latarnie, czy te latarnie świecą? Jaki tu klimat wieczorem? Bo te latarnie fajne są porobione. Klimacik jest. No kurde. Pięknie, pięknie. Fajna wioseczka tutaj jest. Podoba mi się. No i odpocząłem sobie po wulkanie w pokoju. Trochę tam pomontowałem różnych takich rolek. Film z drona. A teraz przeszedłem do restauracji. Takie pierożki sobie wziąłem. Bardzo dobre. Chociaż wolę Polskę. Ale dobre. Ale tylko pięć było. Trochę mało. No i piwko do tego. Sobota wieczór na Jawie. W miejscowości pod Bromo. Nie pamiętam nazwy, bo ciężko mam ją zapamiętać. No i tak to wygląda. Tutaj moja ulubiona restauracja. No i naciąłem się, kurde, w sklepie. Kupiłem takie sobie chrupki, takie kratki. Trochę niezdrowe, mogłem tego w ogóle nie kupować. Powinny kosztować dwa złote, tam dwadzieścia groszy po przeliczeniu. Na czacie G P T sprawdził ceny, tak mi powiedział. A ja dałem jedenaście złotych, kurde. To jest dwa, pięć razy więcej dla turysty, tak policzyła. Rozumiem, dwa razy więcej, cztery złote, to jeszcze bym to przełknął, ale pięć razy więcej dla turysty, bo co, chodzące bankomaty jesteśmy turyści? Ale mnie wkurzyli. Dobra, niech ma. Dzisiaj zaoszczędziłem na wejściu do tego parku, co się wchodzi na Bromo, bo poszłem tym, tak poszłem na lewo, znaczy na lewo, poszłem no takim, taką ścieżką do, dla koni, tam konie prowadzą i to za darmo sobie weszłem. A tak to kosztuje to dwieście pięćdziesiąt tysięcy, to nie wiem, około trzydziestu złotych czy więcej.
A też słuchałem, też oglądałem vloga, że też gościów parę taką nacięła na batona baba też w tej miejscowości, co jestem. Też zapłacili pięć razy więcej i później sobie mówią, że jak ich tak robią, to oni też sobie pójdą boczkiem. No i tam wziąłem <laughs> troszkę z nich przykład, też poszłem tam boczkiem i tego. Oni nas robią, no to my trochę też musimy kombinować. No co zrobisz? Nic nie zrobisz.